Tłumaczył, że on jest sam, to ja też jestem sam. I nie mam, zobaczcie w odbiciu, nie mam. Mam kask zomowca, także HWDP. Czy twoja matka już o tym wie? Także ich nie dotyczy to. Witam panowie. Także ich to nie dotyczy. Słuchajcie, teraz zakładają machy. Dzięki bardzo.
Wojna jest, walczymy.
Siemaneczko, witam. Witam serdecznie. Także pierwsze prowokacje za nami. Wiem, mnie nie chcieli, chciałem być solidarny. Powiedzieli, że mailem mi wyślą wszystko. Dobrze. Także słuchajcie, wprowadziliśmy ludzi. Udało się. Brawo! Wolność! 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 Wolność!
Wolność!
Świetnie to wygląda, brawo. Wielki szacunek. Witam. Brawo, brawo, brawo.
Witam wszystkich bardzo serdecznie, witam. Stowarzyszenie WON! Ostro!
Co się działo za chwilę, coś tak czuję.
No możliwe.
W nośniku macie kod QR do grupy na Telegramie, która nazywa się Marsz o Wolność. Dodajcie się do niej wszyscy.
Państwo. Tam jest pan Brown. Faktyczna, imię, nazwisko, stopień, komisariat, który prokurator, ja sobie odchodzę. I wtedy mam prawo złożyć zawiadomienie do prokuratora miejscowego, że pan popełnił na mojej osobie przestępstwo, czyli ograniczył mi pan moją wolność konstytucyjną i przekroczył pan swoje uprawnienia służbowe i odpowiadał będzie pan z artykułu 231 paragraf 1 kodeksu karnego i grozi panu za to 3 lata. A ja na podstawie artykułu 304 KPK jestem zobowiązany do tego, żeby niezwłocznie powiadomić prokuratora bądź policjanta. Więc słucham pana, czy pan dopełni procedury legitymowania? Czyli nie czyni pan do mnie czynności, to przepraszam.
Tutaj w tym miejscu niestety nie ma przejścia.
A dlaczego?
Musi pan iść dookoła.
Ale co, a pan musi zrobić 10 przysiadów. Proszę, wykonać. No musi pan. Czy nie musi pan? Dlaczego mam chodzić dookoła? Jestem wolnym człowiekiem. Dlaczego mam coś robić, jak pan nie przedstawi się? Pan jakieś czynności prowadzi? Proszę mi się przedstawić.
Proszę pana, czy policjant wobec pana czynności jakieś prowadzi teraz?
No nie, właśnie, chcę przejść. No prowadzi, no to ja chcę przejść, no.
Dlatego nie musi się panu przedstawiać. Proszę przejść tamtędy.
Ale dlaczego? A ja proszę, żeby pan 20 pompek zrobił. Też pana proszę. Już powiedział imię, nazwisko, nie? Ja się nie wstydzę swojego nazwiska. Jesteśmy świadomi. Brawo. Pozdrawiam Szczecin. Wzrosnę.